No zgadza się, no nie da się ukryć, że cztery jeden to nie jest wynik, który nas satysfakcjonuje. No nie ma co ukrywać, no daliśmy ciała.
Mhm. To jest konsekwencja tego, że podjęliście ryzyko, nie chcieliście się tutaj bronić w Warszawie, tylko grać jak równy z równym.
Nie, no to nie jest konsekwencja ryzyka, no to jest konsekwencja naszych błędów, moich, moich kolegów, no, bo nie zagraliśmy jakoś ryzykownie czy inaczej niż w innych spotkaniach. No, graliśmy tak jak zawsze, ale, ale zaważyły, zaważyły błędy.
Wydaje się, że kluczem była sytuacja, kiedy prowadziliście jeden zero i można było przetrzymać tą Legię dziesięć dwanaście minut. Może byłoby trochę lepiej. Czasem chwila dekoncentracji i, i już jest problem.
No pewnie gdybyśmy przytrzymali, no to na pewno by było lepiej, nie, nie chyba lepiej, no ale okazało się, że no dzisiaj widocznie to było ponad nasze możliwości, nad czym ubolewam.
Druga połowa to też tak przegrywaliście dwa jeden, potem trzy jeden, tych sytuacji nie było za dużo. No ta Legia już była dużo lepiej graliście w pierwszej części, o, w ten sposób.
No co mogę powiedzieć, no. Hmm. Pokazali nam chyba miejsce w szeregu. Nie pozostaje nam nic innego jak trenować, trenować i, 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 i no ze wszystkiego trzeba wyciągać pozytywy i mm, pozytywem będzie tutaj wyciągnięcie lekcji i zdanie sobie sprawy, że ja już to wiele razy mówiłem, że trzeba jeszcze, jeszcze mocniej trenować i, i tylko taka droga spowoduje, że kiedyś w kolejnym meczu z Legią czy z innym rywalem przyjdzie moment, że, że, że już tych błędów nie będziemy popełniać.
Złe zakończenie tego, tego okresu y, tegorocznego, ale w ogóle możecie być, być chyba zadowoleni w ogóle z całej jesieni, no bo jesteście w tej ósemce i gdyby tak było po trzydziestej kolejce, to każdy by się z was cieszył.
No tak, no, yy, mamy miejsce w pierwszej ósemce i taki jest ogólnie nasz cel na, na, na ten sezon. No co nie zmienia faktu, że gdybyśmy zdobyli te punkty, no to, no to ten cel byłby bliżej, także gdybyśmy teraz byli po trzydziestej kolejce, to tak, można by sobie tam gdzieś mówić, że jest okej, ale no tych kolejek jest jeszcze dziewięć, więc, więc no, no nie jest okej, no bo straciliśmy punkty.
Czujecie ten oddech y, troszkę rywali, prawda? W przypadku innym, gdybyście chociaż remisowali tutaj, byłaby większa, większa tolerancja już, prawda? Ta, ta, można by sobie pozwolić na jakiś tam ewentualnie błąd już w kolejnych dziewięciu meczach.
No tak, no wiadomo, że między tymi miejscami, ja wiem, piątym a, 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 a dwunastym to chyba jest, wszystko się zamyka w trzech, czterech punktach, więc, więc, więc tutaj jakby no to miejsce, patrzenie na miejsce może być zgubne, no bo to jest kwestia jednego meczu i się wszystko zmienia diametralnie.